Siemanko, witam was z samochodu, a z samochodu dlatego, że jedziemy do Byczyny na zawody, jedziemy na zawody Byczy Cube Race 2019, także słuchajcie, ja jadę teraz spod mojego domu w Krakowie na dworzec odebrać kilka osób, które jadą z Lublina i lecimy prosto na Byczynę, także odpalamy auto. Odpaliło, a skoro odpaliło, to możemy ruszać. Dotarliśmy na miejsce całą ekipą, jest Cichy, jest Natalia, ale się wstydzi. Jest Cichy, Cichy napompał, mówi, że już mu stwardła piłka, to oznacza, że skoro piłka stwardła, to jesteśmy w Byczynie. Bo co robimy w Byczynie poza układaniem kostek?
Grillujemy, gramy w nogę, w siatkówkę, w koszykówkę i we wszystkie gry, które mogą nas pojednać.
Dokładnie, no słuchajcie, Byczyna to są o tyle ciekawe zawody, że nie tylko układamy, ale głównie ludzie przyjeżdżają tutaj, żeby posiedzieć przy ognisku, pograć w nogę, porzucać frisbee, no i w ogóle spędzić luźno czas, a nie tylko siedzieć i układać kostki, chociaż kostki też będziemy układali i też wam trochę tych kostek nagram. No to co, piątek uważam za zakończony dla was, dla nas się dopiero zaczyna piątek, bo na pewno troszkę posiedzimy, pogramy, pośpiewamy i nie wiem co jeszcze. I widzimy się rano. Cześć. Dzień numer 2. A w zasadzie jeden, bo pierwszy dzień zawodów dzisiaj. Wczoraj był piątek, nie było zawodów, dzisiaj numer 1. Jest godzina 8 rano. Siema.
Siema.
O, zobaczcie, tak się śpi w Byczynie w sumie. Pyk, pyk, zdradzę waszej prywatności trochę. Tak się śpi w Byczynie. Tak wygląda wyspany człowiek po Byczynie, który jest zadowolony, bo nie musiał płacić za nocleg, bo może przywieźć sobie śpiwór, karimatkę i spać w szkole. I to jest bardzo duży plus Byczyny. Fajnie tak się zintegrować, pospać sobie na salce. Koszulka z Opola z kiedyś, tak żeby było tematycznie. I lecimy.
Zawody Byczy Cube Race 2019 uważam za otwarte.
Czyli oficjalnie się zaczyna. 5 na 5 na start. Tak jak Cichego słyszycie. Tak jak obiecałem na filmie, idę z Juxinem Little Magic. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Oha, może teraz nie zepsuję. <laughs> Piątka tak sobie poszła, co widzieliście, ale oha już nie powinno być tragedii, bo nawet jako tako to oha układam.
Józek nie śpi.
Taka nuda.
Z racji tego, że ja mało układam w Byczynie i jestem już w zasadzie po trzech konkurencjach wszystkich na dzień dzisiejszy, moich, czyli OH, 7x7 i 5x5, to wam pokażę w sumie, jak zawody wyglądają, bo część z was może nie wiedzieć, jak wyglądają takie zawody, więc obracamy kamerę i będzie mój komentarz zza kadru, słuchajcie. Tak wyglądają mniej więcej zawody. Tu cała ta przestrzeń to jest miejsce, w którym zawodnicy siedzą, układają kostki, rozgrzewają się, spędzają czas wolny. Tu obok jeszcze mamy wystawione z Byczyny akurat medale. Mamy puchary, które zachęcają na pewno do rywalizacji, bo można takie wygrać. Byczyna zawsze słynie z tego, że te medale są jakieś, no niestandardowe, tak? To nie jest standardowy kształt medalu. Mamy prowadzącego Mariusza. Mariusz Cichocki, potężny speedcuber, zapraszam na fanpage jak zwykle. A tak naprawdę Mateusz Cichoracki, czyli Cichy, którego pewnie część z Was kojarzy. Strefa zawodnicza dalej. Mamy stanowisko do układania. Tam z tyłu, o tam gdzie jest laptop, za Maxem. Tam jest strefa rejestratora wyników. W tym wypadku na tych zawodach jest to Natalia i ona wpisuje wyniki zawodników, którzy zakończyli ułożenie. Tu mamy sobie wszystkie stanowiska, na których zawodnicy układają teraz 2 na 2. Strefa mieszaczy, nowocześnie tym razem, z tablecików Scramble i strefa oczekiwania. Jak ktoś już przyniósł kostkę do mieszania, to czeka tutaj. No i tak to w skrócie wygląda na zawodach. W zasadzie nie ma co więcej opisywać, jeśli chodzi o strefy. Czasem są jakieś dodatkowe, wiecie, strefa z jedzeniem, strefa z czymś tam, strefa z czymś tam. To, co wam pokazałem, to podstawowe strefy na zawodach i na każdych zawodach te strefy są. I taka wiedza wam też wystarczy, żeby mniej więcej poruszać się jakoś po terenie zawodów. A ja wracam do doglądania zawodników, czy na pewno wszystko jest zgodnie z regulaminem.
Pozdrawiam widzów DżoDżo.
Dziękuję. A ja też was pozdrawiam, zobaczcie, skończyło się. Uuu, sobota jest już zakończona. Nie ma już co do układania, zawody się zakończyły. Część oficjalna układanie, przynajmniej na dzisiejszy dzień. Zaraz idziemy grać w piłkę, jeść kiełbaski. No i co? Troszkę wam ponagrywam, jak tam staramy się udawać, że umiemy w sport. Bo najważniejsze osoby na tych zawodach. Rejestratorka, prowadzący, delegat i ja. Godzina 9:48. Moje łóżeczko piękne. Patrzcie, jakie mięciutkie było. Trochę tylko zmarzłem. Opuszczone. A to oznacza, że możemy ruszać z dniem zawodów numer 2. Dla nas w sumie 3.
No, ale dzisiaj ostatni dzień, to na pewno. Także zaraz będą pewnie nagrania z samych zawodów i moje ułożenia, bo dzisiaj konkurencja 3 na 3. A trzeba zrobić NR-a. Dobra, 4 na 4 przede mną, także ruszam do układania. Dajcie znać, bo w zasadzie ja cały czas tylko nagrywam siebie, nagrywam mniej więcej przebieg zawodów i nagrywam same moje ułożenia. A dajcie znać, może was interesuje coś innego, może chcielibyście coś innego z zawodów zobaczyć, na przykład Mariusza Cichockiego. Jeśli chcecie oglądać częściej Mariusza Cichockiego, to napiszcie w komentarzach, będę wiedział, co dla was nagrywać na tych zawodach, bo ja już na nich jestem ponad 50 razy i nie wiem, co tu pokazać. Kiedyś ją złożę. Dobra, słuchajcie, 4 na 4 już <laughs> chyba nie jest do odratowania, bo jak widzieliście, przynajmniej w przerywnikach, miałem 4 solwy. Pierwszy spoko, 49 sekund. W drugim coś popiermandoliłem całkowicie. W trzecim mi kostka spopowała, a w czwartym po prostu ujawniły się moje cechy bycia słabym. Jeszcze jedno ułożenie, ale raczej nic z tego. Liczymy na trójkę dzisiaj, bo to dla mnie najważniejsza konkurencja. Jak zawsze zawaliłem 3 na 3. Nie zdążyłem się przygotować, bo załatwiłem parę innych spraw. Dwa pierwsze solwy po 18 sekund, tragedia. Potem już było 12, 13, 13, więc jest w miarę stabilnie. Na szczęście myślę, że wejdę do drugiej rundy. Trójka nie poszła mi najlepiej, ale jestem zaskoczony, bo w 6 na 6 poradziłem sobie no całkiem nieźle. Średnia w granicach 3,5 minuty, czyli chyba moje nowe PB, jeśli chodzi o oficjalne zawody, także szóstka dobrze poszła, a myślę, że plusem, a raczej powodem, dlaczego mi tak poszła, może być to, że wcześniej ułożyłem sobie Teraminxa. Teraminx to taka duża kostka typu 12-ściennego, większy Megaminx i tam jest dużo małych elementów. Także coś w tym mogło być. Chyba zacznę taką rozgrzewkę stosować przed Big Cube'ami. Uff, no to co, jeszcze czekamy na trójkę, drugą rundę i koniec zawodów. Z małą obsuwą zaczynamy półfinał konkurencji 3 na 3. Z małą obsuwą, bo w sumie gdy do Byczyny, czyli niedużej miejscowości, gdzie nie ma zbyt dużo restauracji, nagle zjadą się speedcuberzy i wszyscy naraz idą korzystać z jednej restauracji, to mają problem. W tej restauracji oczywiście z wydaniem jedzenia, a tak padło, że akurat najdłużej czekaliśmy my, jako delegaci, jako prowadzący, rejestratorka, bo byliśmy razem. Więc też my troszkę to opóźnienie wygenerowaliśmy siłą rzeczy, ale też potrzebujemy w ciągu dnia cokolwiek zjeść. Także ruszamy z półfinałem 3 na 3.
Ej, wbrew pozorom nie ma tragedii. 12,16 średnia, czyli 800 do mojego PB w 3x3. Nie jest źle, biorąc pod uwagę pierwszą rundę. <laughs> Jak mi tam poszło. Ale to dobrze. Czyli poprawiam się, może wreszcie zrobię to sub 12. Powiem wam najśmieszniejszą <laughs> rzecz, jaka się zdarzyła na dzisiejszych zawodach. Wszedłem do finału 3x3. Jest to mój pierwszy finał konkurencji 3x3. Pierwszy finał taki pełnoprawny. 10 osób się kwalifikowało, wszedłem jako 10. ostatni. Także kozak. Przemeblowanie, ostatnie przygotowania do finału. Także co? Ja jestem tutaj i widzimy się już przy stole. Będziecie oglądali moje wszystkie 5 finałowych ułożeń, które pewnie już teraz coś czuję, że ze względu na mój pierwszy finał będę się pewnie stresował i pewnie będą słabe. No ale to się przekonamy za chwilę. Wy już za moment zobaczycie to na ekranie. Ja za kilka minut też siadam i układam 3x3 finał pierwszy w życiu. Yeah!
10.01 Witold Sołtysik. 10.15 Szymon Brzana. Wow! Radosław Drozdowicz 9.96. 8.10 Magdalena Pawisz. 10.49 Witold Sołtysik. 12 od Szymona Brzany, 11 wysoka od
Liczy się stabilność. No i koniec zawodów. 2 dni intensywne, 2 dni układania, grania w piłkę, rzucania frisbee, ogniska, siedzenia, śpiewania. Wczoraj nic z wami nie nagrywałem po samych zawodach, bo już woleliśmy sobie pograć w piłę, posiedzieć przy ognisku.
Więc wolałem się integrować niż chodzić z kamerą. Dzisiaj wszystko. Ostatni byłem w finale, tego się spodziewałem. No ale jak widzicie, sala pustoszeje powolutku. Także jeszcze na parę ostatnich słów zapraszam Was do samochodu. No i będziemy kończyli tego vloga z zawodów Byczy Cube Race 2019. No to co, słuchajcie, słów kilka na zakończenie i już w aucie. Ja zaraz ruszam, wyjeżdżam z Byczyny, jadę do Krakowa do siebie. Co mogę powiedzieć o zawodach, żeby podsumować i vloga, którego wy widzieliście, i same zawody, które ja tu przeżywałem. Jak co roku Byczyna, super, super zawody. To są zawody, które są bardzo luźno prowadzone, nie ma tutaj pośpiechu, nie ma dużo układania, bo raczej harmonogram jest tak skonstruowany, żeby na spokojnie się ze wszystkim wyrobić. Jest luzik, a co najważniejsze, zawsze wszyscy się integrują. To mnie bardzo, bardzo cieszy, że można wspólnie w jednym miejscu, bo dużo osób korzysta z noclegu w szkole, który jest darmowy. Oczywiście jeśli macie jakąś karimatę, śpiwór, chociaż bez też da się oczywiście spać. Podłoga dla Was jest zawsze dostępna w Byczynie. Fajnie, że jest ta integracja, wszyscy pograli w piłkę nożną. No ja w nogę nie grałem, bo nie umiem, <laughs> ale w tym czasie sobie podbiłem piłkę siatkową, porzucałem frisbee, pograłem w kosza, posiedzieliśmy przy ognisku, pośpiewaliśmy, także ogółem świetne zawody jak co roku. Mnie zawsze najbardziej w zawodach cieszy ta część społeczna, niekoniecznie część zawodowa. Oczywiście z części zawodowej też jestem zadowolony, ponieważ chyba no całkiem dobrze mi poszło w szóstce. Przede wszystkim trójka, pierwszy mój w życiu finał. Wszedłem jako 10. do finału, oczywiście skończyłem na 10. miejscu, ale tego się akurat spodziewałem, ale w finale dodatkowo zrobiłem ułożenie poniżej 10 sekund, także jestem zadowolony, bo myślałem, że w finale nie będę w stanie wykrzesać z siebie nic dobrego, a tam była dziewiątka, dziesiątka, dwunastka, no i 14 i 15, to troszkę zepsuło. Gdyby zamiast któregoś z tych czasów była jakaś dwunastka, to by było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No ale jestem zadowolony z tych moich wyników, jak zawsze zresztą wiecie, że dużo nie ćwiczę w domu, więc każda poprawa to tak naprawdę dla mnie sukces, bo nie trenuję na tyle, żeby spodziewać się tej poprawy, zawsze jest to dla mnie niespodzianka. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć z takich vlogów z zawodów. Następny vlog będzie z zawodów w Kostelcu w Czechach, które będę delegował, jadę tam w ostatni weekend lipca. Także stamtąd kolejny vlog i dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, szczególnie jeśli obejrzeliście ten film do końca, co chcielibyście zobaczyć we vlogu z zawodów, bo ja na zawody jeżdżę bardzo często i dla mnie tu jest wszystko normalne. Ale dla Was być może jest wiele pytań i zagadek i chciałbym wiedzieć, co Wy jako widzowie chcecie zobaczyć w takim vlogu z zawodów. Czy poznać miasto, w którym są zawody, czy tylko oglądać to, jak układam oficjalnie, czy może robić jakieś głupie rzeczy z innymi speedcuberami. No masę rzeczy można zrobić na zawodach, więc Wy koniecznie dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć. A my widzimy się już w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!